Ja się niesamowicie cieszę, że mogę tutaj z wami być, dziewczyny. No i...
Ja też się bardzo cieszę, że w końcu ten rząd reklam się skończył i możemy zacząć.
Oj, no i, i, po, i po co od razu takie negatywne emocje? Jesteśmy tutaj po to, żeby się dobrze bawić.
A propos tego e, udawania, tak, że bardzo możliwe, że ja udaję i nie jestem sobą, ale jak ja mogę udawać, skoro ym, ja byłam kiedyś taką osobą, ja otwarcie mówiłam, ktoś, kto mnie obserwuje od dawna, może to zauważyć. Ja mówiłam, że ja nienawidzę sportu, że ja nigdy nie będę trenować i jedyne, co mnie interesuje, to picie wódki y, od poniedziałku, <laughs> od poniedziałku do piątku. Proszę mi wybaczyć, każdy był kiedyś młody.
Czy ty masz coś takiego, że wiesz, wracasz do tych materiałów, wracasz, wracasz do walki, nie wiem, ze Esmeraldą i tak dalej i czujesz zażenowanie? Czy, czy masz, czy masz, okej.
Tak. Tak, trochę, trochę tak.
Mhm.
Ostatnio...
A propos Esmeraldy, zaprośmy pierwszego gościa. Zapraszamy.
Co?
<laughs> Żartuję.
Boże!
Ale, ale Marta twarz, Marta, tak.
Ty, ja mam, ja mam takie, nikt mi nic nie mówił, nie?
Nie.
E, no zobaczymy, zobaczymy. Mamy pierwszego gościa, ale na linii, więc jakby wrócimy do tematu, a tymczasem kogo witam, kogo goszczę?
Cześć kochani, ulubiona zawodniczka naszej kochanej Lexi, Maria Schreiber.
Co tam, Mariola, gdzie jesteś?
Pod nosem to nieładnie.
Ty masz być w studiu, masz zaraz program, a ty, kurde, dzwonisz.
E, Roxy, po pierwsze nie mam, tylko mogę to raz. A dwa, chciałam ci tylko powiedzieć, że jest mi, jest mi, wiesz co, ale poczekaj, ale widzisz, no właśnie musisz mnie przekrzyczeć, musisz mnie przekrzyczeć, żeby nie dać mi dojść do słowa, to niekulturalne.
Ej, ty jesteś tak mało kreatywna, ty jesteś tak mało kreatywna, że nawet, że jak ja...
Posłuchaj, chcę ci powiedzieć jedną rzecz, tak oglądam i słucham, że ty musisz się gryźć w język, żeby mi czegoś nie powiedzieć i tak dalej.
Mhm.
Dlaczego nie jesteś taka odważna, kiedy dziesiątki razy widzisz mnie na żywo, nie podejdziesz, nie powiesz mi tego w twarz, tylko udajesz przed kamerami, nie wiem, dla zasięgów czy cokolwiek innego, przezywasz mnie.
A po co? A po co ja bym miała do ciebie podchodzić?
Mariola, oczywiście to, to mi nie, to mi nie urąga, ale
Kiedy myśmy w ogóle się widziały, że ja bym miała do ciebie podchodzić, ha?
no widziałyśmy się wiele razy.
Ja się wypowiadam na twój temat, jak ktoś się mnie pyta, okej?
Ha? Dobra, Roxy, posłuchaj, jedna ważna rzecz ode mnie.
Ty jesteś tak, ty jesteś serio tak mało kreatywna.
Ja uważam, ja uważam, ja uważam, nie, ja uważam, że kobiety z klasą powinny ciągnąć się na szczyt, a nie hejtować, pomawiać, bo to jest dla słabych ludzi.
Daj mi teraz coś powiedzieć, daj mi, daj mi coś powiedzieć, okej?
I ty potem chodzisz do żurnalisty i płaczesz, że ktoś cię w taki sposób traktuje, a sama tak traktujesz nie tylko kobietę, ale i twojego zawodnika.
Słuchaj, słuchaj, słuchaj.
Kogo?
Marianna, twój wywód jest za długi i mi jest ciężko się odnieść.
Ale myślisz, że kim ty jesteś, żeby mnie oceniać?
Ja już zapomniałam, co na początku powiedziałaś.
E,
A propos pomówienia ee, i coś jeszcze. Aha, że kobiety powinny się wspierać, coś, coś w tym stylu, nie? Powiedziałaś, słuchaj, ja przyjmując ciebie do Clouta, ja się bardzo ucieszyłam. Ja myślałam, że ty tutaj w Cloucie trochę namieszasz w pozytywny sposób, e, trochę e, ten pociąg wykoleisz, to, te, te złe rzeczy. A ty, kurde, siadłaś jako konduktor tego pociągu. Co ty w ogóle odwalasz? Mówisz o pomawianiu, gdzie to ty mnie pomawiasz? Co ty za zasrany TikTok ostatnio nagrywałaś, że ja, że ja propsowałam Magicala? To jest pomówienie i to jest mocne pomówienie.
A nie? Daniel Magical napisał na Twitterze, że y, y, by mnie wziął na, już nie powiem na co, na ringu przez sześć godzin i ty się z tego śmiałaś, potem poszłaś i robiłaś sobie z nim zdjęcia, nie wiem, ludzi do jakiegoś gwałtu, Y, zastanów się w ogóle, co ty robisz.
Oh my Słuchaj, kobieto, powiedziałam na scenie głośno, wyraźnie, że absolutnie nie popieram tego, co on powiedział. On podszedł, zapytał się o zdjęcie, to w ogóle było przed całą sytuacją.
No i okrasiłaś to uśmiechem, no to chyba trochę coś nie halo.
Skąd ja, co ja miałam powiedzieć? Nie, Daniel, nie zrobię z tobą zdjęcia, bo coś tam Mariolce powiedziałeś. To wasze sprawy, wasze sprawy.
Nie, wiesz co, przede wszystkim nie powinnaś z nim robić zdjęcia choćby za to, że znęcał się nad psem, ale to już twoja sprawa.
Przestań. Za... Ej!
Posłuchaj, e, Lexi, ja...
Mariola, ty walczysz z jego matką! Ty walczysz z jego matką!
Lexi, okej, Lexi, okej, teraz rozmawiamy o, o, o tobie i o Danielu. To raz, a dwa, uważam, że y, słuchaj, ja naprawdę się nie obrażam, bo takie osoby, które w ten sposób próbują mnie podejść, one nie są w stanie mnie obrazić, bo ja wiem, kim ja jestem, rozumiesz? Wiem, kim ja jestem.
Kim ty jesteś?
Ja jestem zwykłą, zwykłą dziewczyną z Warszawy, która y, y, wychowała się w bardzo trudnych warunkach, wiem, co osiągnęłam sama i do czego doszłam sama i, y, i tak dalej.
Kim ty jesteś? Weź, co ty gadasz? Ty jesteś farmazoniarą, Mariola.
Ale i dlatego, dlatego ty, dlatego ty, y, y, Roxy, która y, chodzi i płacze u żurnalisty, y, a potem, y, a potem wyzywa
Ty jesteś farmazoniarą. Roxy, jo, o nie, o nie, Mariola, przekręciła moje imię.
Już na Clout M M A pięć, Roxy kontra Mariola.
innych i pomawia, no sorry, nie, pozdrawiam.
Słuchaj, to, to wpadnij do nas do studia, to... A, no i za... nawet nie mogę odpowiedzieć.
E, ej, ale zupełnie szczerze, jakby strzelam, że no Marianna się rozłączyła, nie wiemy dlaczego, ale jeżeli rzeczywiście jest w drodze, to niech wpadnie.
No.
Ja jestem bardzo mocno za... Lexy, szczerze?
Poczekamy, aż ona będzie.
Nigdy nie widziałem cię tak rozsierdzonej.
Bo przysięgam ci, przysięgam ci, ja mam do niej tak, serio mam leciutki żal do niej, bo ja naprawdę, jak myśmy przejmowali ją do Clouta, ja scrollowałam Instagrama, ja patrzę, o taka, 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 takie wartości chcę wprowadzać, takie coś, i, a mi nie do końca się podoba to, co jest w tych Free Fightach i myślałam, że ona coś tutaj może, wiesz, pomoże, a ta siadła na, jako konduktor tego pociągu, ona, ona po prostu weszła w ten świat, wszystkie swoje wartości na bok yy, na, nasunęła i, i, i no tak jak mówię, jest teraz...
To jest chyba jedyna osoba, która tak na ciebie działa.
Yy, królową tego gówna wszystkiego, nie? Więc
No, kogo witam, kogo goszczę, a ten temat oczywiście dokończymy.
Mariusz z Pruszkowa z tej strony, nie wiem, czy ktoś pamięta.
Siemanko Mariusz, pozdrawiamy Pruszków.
Właśnie ja w takiej samej sprawie jak kiedyś dzwoniłem, tylko tym razem do Marty, a nie do Agaty. W niecodziennej branży siedzę, że to jest branża filmów dla dorosłych, tak?
Ha.
Tym razem takie samo pytanie mam nie do Agaty, tylko właśnie do, do Marty.
A do mnie nigdy nie dzwonił.
Mam takie pytanko właśnie, czy byłaby zainteresowana.
chłopie, weź ty na O L X-ie wystaw jakieś ogłoszenia, a nie dzwonisz tutaj do nas na programy i pytasz się zawodniczek.
Luzik.
I właśnie tak myślę, Marta, czy może się kiedyś zastanawiałaś nad tą branżą? Pieniądze nie są w tym małe. Także no, takie pytanie do ciebie otwarte, czy może byś chciała?
Mm.
Ja, jak się do tego odniesiesz? Czy w ogóle chcesz odpowiadać?
E, tak, mogę odpowiedzieć. E, Nie, nigdy nie zastanawiałam się nad wejściem w branżę
Bo ja powiem szczerze, że mam taki jeden jakby grail, taki jakby marzenie w mojej branży, że nagrać taki film paroma czarnoskórymi facetami właśnie w takim autokarze, wynajem, wynająć autokar i jakby spróbować. Przyznaję, że to jest takie całkowicie moje marzenie, po prostu paru czarnoskórych i ty.
Słuchaj, no to skoro marzysz o, skoro marzysz o autokarach i o czarnoskórych mężczyznach, e, no to warto,
To są różne marzenia, no.
I o tobie trzeba podkreślić, i o tobie.
warto może wyjść spoza tej e, kamery i e, spełnić inaczej te marzenia. Słuchaj, no trzymam, trzymam za ciebie kciuki, trzymam kciuki za spełnienie twoich marzeń.
No nie, bo między tym autokarem a murzynami jesteś ty.
E, Ja osobiście nie jestem zainteresowana.
No, dziękuję. Także ja uważam, że mogłabyś to przemyśleć i jak najbardziej. Tak samo jeszcze moja dalej oferta dla Agaty jest cały czas aktualna.
A tu Marta, przemyśl jeszcze raz, bo mamy czterech naprawdę fajnych aktorów czarnoskórych, więc uważam, że odnalazłabyś.
E, dziękuję bardzo, przemyślę. Do zobaczenia nigdy.
Moje pytanie, a bardziej rada do Lexi, że jak ktoś podchodzi i się ciebie pyta, czy chcesz zdjęcie, a nie masz ochoty, to może warto powiedzieć nie, a, a nie no, z łaską.
Nigdy nie było takiej sytuacji. Aha, że... A, po, a, ale zrobiłam to zdjęcie?
Ale jakie to ma znaczenie, czy zrobiłaś, jak zrobiłaś to z łaską? W sensie słabo po prostu, nie?
A wiesz, że ja jestem człowiekiem, wiesz, że ja czasami po konferencji psychicznie jest mi ciężko, jestem smutna. Ja nawet jak płaczę, to robię sobie zdjęcia z widzami. E, więc może następnym razem jak podejdziesz, to pamiętaj, że ja też jestem człowiekiem, okej?
Znaczy ja zawsze pamiętam, bo ja też jestem człowiekiem, także, także wolałabym, żebyś...
To wiesz, że ja, czas, że ja nie muszę zawsze reagować, pewnie, dawaj, ale nigdy nie odmówię.
Nie, w ogóle mi chodzi mi o to, żeby po prostu powiedzieć, że nie masz na to ochoty, bo druga osoba się czuje.
Z... Nie, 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 właśnie nie. Ja wolę, ja wolę...
Ale spokojnie, już nie będę chciała więcej z tobą zdjęcia, także już nie musisz się o to martwić, nie?
Do, ale ja, no to ja ci mogę odpowiedzieć. Ja wolę sobie zrobić zdjęcie, e, niż powiedzieć, że, że nie. No nie wiem, dla mnie to takie chamskie. Nie wiem, no ja to odbieram chamsko, więc wolę, wolę sobie zrobić. A to, czy ja się mam wielki uśmiech na twarzy po robieniu, nie wiem, sto zdjęć, no czasami nie, no.
Więcej pytań nie mam, dzięki.
Jak tylko usłyszałem, że Marysia, to myślałem, że znowu Marianna.
Też myślałam, że Mario.
E, nawet, nawet, nawet głos przez chwilę zdawał się podobny.
Ja mam pytanie do Marty. Marta, gdzie jest moja stuwa?
Co?
Gdzie jest moja stuwa?
Twoja stuwa?
Mhm.
A za co masz stówę dostać?
sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt złotych?
Really?
A za co ja ci piszę sto pięćdziesiąt złotych?
Ty mi wisisz sto pięćdziesiąt złotych, a kto pisał w Meksyku o koszulkę zasraną? Ja musiałam przez pół wiochy zapieprzać.
A ty masz jeszcze tą koszulkę?
Ja musiałam przez pół wiochy zapieprzać, żeby Marcie tą koszulkę ogarnąć.
O, shit!
O Boże! Ej, dobra,
Pół motherfucking
Here we go again.
Lexi, a masz, a masz wydać, a masz wydać pięćdziesiąt złotych?
wiochy. Jo, teraz to ty sobie możesz, ty sobie... Nie, ja nie chcę twoich pieniędzy, ale Marta, kto tak robi, no? Ja musiałam prosić się Martę, czy ja jej mogę ją przywieźć.
Kurwa, zapomniałam o niej!
Ja...
Boże, zapomniałam o niej, ale ja...
Nie, nie, ja ci przypominałam jeszcze.
Ale, ale ja naprawdę mam słabą pamięć.
Ja, ja, do, ja do Marty pisałam, hej, kiedy koszulkę.
Ale ja naprawdę bardzo się cieszę, ja zapomniałam o tym.
Potem pisałam, hej, przywiozę ci na galę.
Ja zapomniałam o tym. Ja strasznie chciałam tą sukienkę, koszulkę.
Rok! Minął rok! Minął pieprzony rok i teraz Marta w końcu dostała tą koszulkę.
Ale bardzo się cieszę, bo że zapomniałam o tym, naprawdę.
No, teraz się cieszysz.
Lexi?
Nawet ostatnio jak pisałaś...
Nawet wiesz, jak, ale wiesz, jak ja się ucieszyłam, jak mi się przypomniało, jak teraz dotarło do mnie, że ty masz w sobie tą... Ale no nie mogłyśmy się spotkać.
A nawet ostatnio, ale Marta, nawet ostatnio ty pisałaś do mnie o walkę dla twojego chłopaka. Ja ci mówię, dobra, będziemy pamiętać, nie to co ty, o koszulkę z Meksyku. Dalej nic! Dalej nic, Marta.
Ej, ale ja się bardzo... Ale to nie jest tak, że ja jej nie chciałam, ja ją naprawdę bardzo chciałam.
No nie wiem, nie, nie widać było.
Ale...
Ja trzy razy ci ją chciałam przywieźć, nie wiem, gdzie to wiesz, w sumie w twoim interesie by było, no bo w każdym razie, no, masz tą zasraną koszulkę, te, to sto złotych można jakieś pieski, kotki wpłacić.
Damn. Świetnie. Boże, dziękuję.
Ja bym ogólnie chciał, żebyście dla osób, które nie wiedzą, o co chodzi, Troszkę przybliżyły temat.
Okej, jestem sobie w Meksyku rok temu i nagrałam TikToka w tej koszulce.
Mhm.
I Marta do mnie pisze, hej Lexy, super koszulka, e, możesz mi też taką kupić? A ja mówię, okej, dobra, pewnie super. Pojechałam specjalnie z pół wioski, żeby Marcie kupić tą koszulkę. Targowałam się z tym gościem, e, wytargowałam cenę, wróciłam z tą koszulką, e, zapakowałam ją ładnie, przyleciałam z nią do Polski i czekam, aż Marta się odezwie, nie? No, no bo to w sumie w jej interesie jest, bo jakby, no ona chciała tą koszulkę, ja jej ją kupiłam, nie? I Marta nic się nie odzywa. No dobra, no to ja piszę, hej Marta, jak coś. Wróciłam, chociaż Marta wiedziała, że wróciła, bo mnie obserwowała.
<laughs>
I Marta, e, dobra, to się spotkamy we wtorek.
Czat pisze, że musisz to założyć, że chcą to zobaczyć.
Przychodzi wtorek, nic, Marta nie przychodzi. Ja, ja sobie myślę, okej, dobra, nie wiem, dziwne. Później do niej piszę, hej Marta, jak coś, dalej mam koszulkę. Jak jej nie chciałaś odebrać, to mogłaś chociaż blika puścić.
O Jezu, Lex, ja, mi się ciężko spotkać, wiesz.
Ja pierniczę, Marta, naprawdę, ile razy, ile razy, na walkę jej przywiozłam, potem, no mówię, no trzy razy chyba myśmy się umawiały.
Ach, tak właśnie, tak. No, ale nie, bardzo, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę.
W końcu, w końcu ta koszulka po roku.
Ja powiem szczerze, ja myślałem, że tutaj za chwilę jakieś grube porachunki się będą działy.
Nie, myśl, wydawało mi się, że pożyczyłam od Lexy kiedyś jakieś sto pięćdziesiąt złotych.
Mm-mm. Mm-mm.
Już tak zupełnie na serio. Main event.
Ugh.
Najważniejsza walka gali. Gali, która e, będzie bardzo ciekawa i na tej gali będzie się działo bardzo dużo, bo mamy legendarne pojedynki e, Murana z Najmanem. Jest oczywiście Marianna... E, o! <laughs> Powiedziałem, jest oczywiście Marianna. No i za chwilę będzie rzeczywiście e, Marianna. Pytanie, czy...
Ja zawsze jestem gotowa wchodzić na scenę, tylko nie zawsze jestem gotowa z niej schodzić.
No, wiadomo.
Cześć. Co mogę powiedzieć? No może inaczej, brak mi słów. Lexy jako włodarz, czyli potencjalnie mój pracodawca, tak jakby nie było.
Fajnie, że w końcu się przyznała. Mhm.
Zresztą chcę powiedzieć tutaj wszystkim widzom, chcę też przekazać, że bardzo dziękuję Federacji Clout i Lexy jednocześnie, że tak mnie cenią, że płacą mi więcej niż Caroline Derpieński. Wracając do tematu, chciałam powiedzieć, chciałam, po, chciałam powiedzieć, chciałam powiedzieć, e,
Hold up, hold up, hold up, hold up, right here. Oh, oh,
Hold up!
chciałam powiedzieć, że...
oh, oh. Ostatnio też na Twitterze puściłaś farmazona.
Ale to musisz wstać, żeby mnie przekrzyczeć, tak? Nie możesz siedzieć.
Tak, ostatnio puściłaś farmazona, że ty niby ile za walkę dostałaś? Z Gochą?
A jakie ofa? A co dokładnie napisałam?
E, no ty już powinnaś wiedzieć, bo to obiło się mocnym echem.
Ale no nie, no mówisz, że puszczam farmazon, zacytuj, zacytuj.
Mm, o, że niby dostałaś milion złotych za walkę.
A tak napisałam?
Tak napisałaś.
Nie, nie napisałam tak.
Tak.
Nie, napisałam jedynka i sześć cyfr.
I, no.
A co to znaczy?
Że milion złotych.
Tak?
Tak.
Aha, to dobra byłaś z matematyki.
No.
Zależy, ile miejsc po przecinku.
Kochani, jeżeli też uważacie, że jedynka i sześć cyfr to jest milion złotych, napiszcie to w komentarzu.
Jedynka.
Mhm. Dziewczyny, w ogóle tak może podejdziecie bliżej sobie pogadacie, tak do face to face'a na przykład.
Znaczy, mi się wydaje, że my się chyba widzimy dość wyraźnie. Ja chcę tylko zaznaczyć, ja nie tworzę tutaj, ja nie tworzę tutaj żadnego konfliktu. Ja po prostu tylko mówię, że jest mi mega przykro jako pracownikowi Lexy, bo tak musimy to nazwać. Zasada logiki tak nakazuje, że pracownik jest publicznie
Ale ja siedzę zaraz jako zawodnik.
Obrażany i szykanowany przez swojego pracodawcę, po czym słyszy po minucie, ale cieszę się, że tu jesteś, śmieciu.
Ale ty się sama obrażasz publicznie.
Cieszę się, że tu jesteś.
Ty się sama obrażasz publicznie.
Kurczę.
Ja tu siedzę teraz jako zawodnik.
No naprawdę.
Ja siedzę jako zawodnik i my siedzimy we freak fightach.
Ale, ale, ale na live'ie, a na live'ie co mówiłaś?
I my siedzimy we freak fightach, a nie w jakimś korpo biznesie.
Że ja jestem w szoku, że, że w ogóle to jest największa hipokrytka w Polsce, że, że jak ta kobieta, y, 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 jakieś wstawki angielskie, no już to mogłabyś pominąć swoją drogą, bo tyle chyba, y, jakby, że tak powiem, język, nasz ojczysty język jest chyba tak piękny, że można go używać w pełni.
No bo jesteś. A umiesz po angielsku? Czy ciężko ci zrozumieć? Ciężko ci zrozumieć. Ciężko ci zrozumieć.
Żyjemy w wolnym kraju, masz prawo nawet mówić tylko po angielsku.
Mhm.
Masz prawo zresztą robić co chcesz, byleby nie łamać tego prawa.
Mhm.
Tylko chodzi mi o to, że chodzi mi o, o, o zasady moralne. Nie chodzi mi o to, że ty nie masz prawa tak powiedzieć. Masz do tego prawo. Masz nazwać teraz mnie, masz prawo teraz nazwać mnie szmat i tak dalej, i tak dalej.
Ale ki- oj, Mariola, kim ty, kim ty jesteś, żeby mi wy, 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 wypominać jakieś zasady?
Są rzeczy, których się nie robi po prostu, rozumiesz?
Byłaś?
Bo to, bo to jest zasada przyzwoitości.
Ale na przykład co?
Że, że Pawłowski, powiedzmy, waży więcej niż sześćdziesiąt kilo, tak?
Mhm.
I to nie jest obraza. No ważysz więcej niż sześćdziesiąt kilo, ja ważę sześćdziesiąt tam powiedzmy pięć.
No istnieje szansa, że jedna z moich nóg waży więcej niż wy, tak, no.
Y, no to, to, czy, to czy ja mam teraz mówić do ciebie, o Jezu, ty ważysz więcej niż sześćdziesiąt kilo, to jest dramat. No nie, no nie, tak się nie robi, bo są jakieś zasady i granice, których się nie przekracza.
To jest niewątpliwie prawda.
Rozumiesz? To o to mi chodzi.
Przecież ty te zasady, ty te granice cały czas przekraczasz na każdym kroku. Ty w ogóle cały czas też kłamiesz. Teraz przyszłaś do restauracji jakiejś amerykańskiej tutaj na Żelaznej obok i ona nagrywa story, że ten, że ona w Stanach siedzi, że U F C.
Z U F C.
Ty jesteś tak pokręcona i ja, ci, ja, ja się cieszę, że ty jesteś u nas w federacji, bo ty robisz ten show, to jest cringe'owe, ale to nie jest, to nie, co?
No to podziękuj mi teraz, to podziękuj mi. To podziękuj mi.
Słuchaj, kobieto,
No ale cieszysz się, to mi podziękuj, no.
Dodam jeszcze, że pięćdziesiąt procent czatu uważa, że ważę mniej niż sześćdziesiąt kilo, także...
O.
<laughs> E, Nie wiem, co to znaczy dla kogokolwiek, a, ani dla Roberta Kubicy, ale wróćmy do metr osiemdziesiąt trzy.
A ile masz wzrostu? A to wysoki chłop jesteś.
A dziękuję serdecznie. Jakby większość osób nie zwraca na to uwagę, bo jestem też gruby i
Znaczy nie, nie jesteś gruby. Ja nie uważam, że jesteś gruby.
jestem. Ja tak uważam, ale to...
Ale wiesz, ale ja po prostu chodzi mi o to, że gdyby ktoś powiedział, jeżeli ktoś popełnia błąd i publicznie, i publicznie go naprawia, to nie cofajmy do tego.
czy ja gdziekolwiek skłamałam?
Sami prosicie mnie, sami mnie prosicie, żebym nie wyciągała, nie wyciągała przeszłości Gochy
Ale gdzie ty publicznie naprawiłaś ten błąd, biorąc walkę z panią Gosią? O,
O, Gosia nie może się doczekać.
Magical.
I jest.
Lekcja jest good, good.
Jest z nami. Jest, jest good, good.
Sami mnie prosicie, dokończę tylko, cześć Małgosiu. Sami mnie prosicie, żebym nie wyciągała przeszłości Gochy Magical, bo naprawiła błędy, bo przeszła zmianę, po czym ty robisz to, o co mnie prosicie, żebym ja nie robiła.
Per pani.
Czy to jest fair?
kobieto, to jest twoje, to jest, to jest to, co ty robiłaś trzy miesiące temu.
Ale ja się boję ciebie, co ty robisz?
Ty trzy miesiące temu stałaś pod naszą halą.
Ale nie musisz tupać, ja cię rozumiem.
A nie, no bo ty, ty w ogóle gadasz takie rzeczy o, nienormalne. To było trzy miesiące temu, kobieto. Nie rok, nie dwa, nie trzy, nie dziesięć. To było trzy miesiące temu, okej?
Okej.
Więc to jest różnica.
Okej, jasne, ale, ale no jakby wszyscy to wiemy, no coś, coś więcej? Nie wiem.
To, że ty rozlałaś mleko i przeprosiłaś, to nie znaczy, że to mleko nie zostało rozlane.
E, na...
Ty zrobiłaś to zrobiłaś i, i jesteś hipokrytką. No sorry, no nazwijmy rzecz po imieniu.
Okej.
To ja, jakby czym ty naprawiłaś? Że wysz, wyszłaś i, i, i da, chciałaś dać pani Gosi ten bon na, na, na jakieś studia swoje...
To jest to twoje naprawianie?
A to nie uważasz, że to jest okej? A nie uważasz, że to jest okej?
A
To jest to twoje naprawianie.
Ja studiowałam dziesięć lat, jestem z tego dumna. Jestem dzisiaj magistrem, mam dwie podyplomówki i kiedy wyjdę z freak fightów, to mam czego szukać w swoim życiu poza tym światem, rozumiesz?
Wow, nikt nie mówi, że to jest nie, nie, nie fajne.
I o to mi chodzi, że zmiana polega na tym, żeby ją robić od środka.
Congratulations.
ja...
Żeby ją robić od środka, a nie doczepić włosy i udawać, że jest okej. Przepraszam.
Ty, jak ci śmignę, to ale tego w niebie nawet nie ujrzysz.
Mogę sobie zbotoksować, y, mogę sobie zbotoksować twarz, ale pokazuję, że zmieniłam się od środka, bo zmiana zaczyna się od wewnątrz.
Ty, w którym roku?
I wiem też o tym, bo studiowałam pedagogikę, psychologię i nie musisz mnie tego uczyć.
Chyba jakiś matą cię tam przyjął.
E, ja miałem takiego kolegę, który przez dziesięć lat studiował, a później zdał na drugi rok. Ja chciałbym tylko zauważyć bardzo ciekawą rzecz.
No segregujesz.
E, Jest rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i Marta Linkiewicz jest najspokojniejszą osobą na programie freakowym. To pokazuje, że naprawdę
Ja słyszę, jak tylko Marta tak dyszy, jak w sensie jak ja coś ten, to Marta...
ja mimo wszystko bardzo chciałbym zobaczyć ten face to face twój z Marianną. I pytanie, czy możemy to zrobić. Zawodniczka Lexy nie, nie włodarz Lexy z zawodniczką Marianną Schreiber.
Chciałam tutaj przy wszystkich widzach i stojąc naprzeciwko Lexy podziękować za to, że jest mi wdzięczna, że tutaj jestem. Za tą moją cringe'ową postawę i za ten mój brak kreatywności, że mimo wszystko jest mi wdzięczna, że tutaj jestem. Dziękuję ci za to, Lexy.
Proszę bardzo.
Lexy, chcesz coś odpowiedzieć?
Dziękuję, Marianno, że tu jesteś. Dzięki, że jesteś tu.
Dzięki, Lexy.
Mm, jeszcze nie.
Dzięki, że jesteś. Nie? Nikt nie umiał tak jak ty zostawić mnie.
Co, to cytujesz jakąś piosenkę?
Twoją. Zostawić się.
A, dobra. <laughs>
Oj!
No.
Nie uważam, że skoro mi ludzie cały czas wypominają, ty zrobiłaś to pięć lat temu, ty to, ty tamto, tobie się nic nie należy, bo y, ty nie masz prawa się zmienić. To co inni mają prawo się zmienić, a nie ja, to co teraz tutaj w, y, w Clout M M A będzie tak, że za hipokryzję będziemy ludzi palić na stosie, ale ludzie, którzy ćpa, którzy krzywdzą innych, którzy się znęcają nad innymi, będą wznoszeni nad piedestały? Naprawdę takich chcemy autorytetów? Każdy z was, kto nas ogląda, zadajcie sobie to pytanie, jakich chcemy autorytetów?
Nie, ogólnie myślę,
Dajmy ludziom szansę, ale y, nie karzmy ludzi za to, że popełniają błędy.
jak mam być szczery, Marianna, jeżeli ktokolwiek szuka autorytetów w świecie freak fightów, to musi się nad sobą bardzo poważnie zastanowić.
Mm, czujesz się teraz lepszy przez to, że tutaj dzwonisz? Powiedz mi, jak smutne trzeba mieć życie, żeby dzwonić i obrazić kobietę na wizji? Czy to jest fajne? Czy to uważasz, że, to, że facetowi to wypada?
Ale ja się nie obrażam.
Tak naprawdę cię, mama cię tak wychowała, że się dzwoni do kobiet.
Ale ja się nie obrażam. Ja tylko mówię, że Lexy jest lepsza od ciebie i żeby z tobą wygrała.
Okej, ale matka cię tak wychowała, że dzwonisz do kobiety i ją obrażasz, naprawdę?
Ale ja się nie obrażam. To jest obraza według ciebie?
Dobrze, Kuba, drugie pytanie, jakie miałeś. Proszę bardzo.
Drugie pytanie jest takie, słuchaj, masz męża polityka, tak? Twój mąż y, siedzi w Sejmie. I słuchaj, ty takie rzeczy robisz. Słuchaj, no ja rozumiem, że no robisz, że tak powiem, to swoje show, tak?
Jakie? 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 No jakie? No i co? I to łamie prawo?
E, z różnymi ludźmi.
Aha.
No masz do tego prawo, ale ludzie śmieją się z twojego męża.
Ja się pytam, czy łamie prawo?
Śmieją się z niego już, a twój mąż to nawet nie chce o tobie gadać.
Teraz powinieneś mnie spytać, Marianna, czy uważasz, że to jest fair, że powinniśmy dopuszczać do tego, by była dozwolona aborcja na życzenie? Nie, to nie jest fair. Czy to jest fair, że walczysz we...
A czy nie uważasz, że robisz z siebie pośmiewisko?
Ale poczekaj chwilę, jeszcze nie skończyłam. Czy to jest fair, że walczysz we freak fightach? Tak, to jest fair. Dlaczego? Bo wolno mi to robić, bo jestem wolnym człowiekiem, a nie ubezwłasnowolnionym. I uwierz mi, że, yy, że jest to naprawdę yy, nasza wspólna decyzja. Pozdrawiam. Kobiety powinny razem, tak jak wcześniej wspomniałam, ciągnąć siebie na szczyt, a nie e, hejtować, pomawiać i e, tylko trzymać kciuki za to, żeby drugiej kobiecie coś się nie udało, bo takie osoby, które to robią, są po prostu słabe.
Zróbmy przerwkę od w, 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 rozmów naszych pań i przyjmijmy kolejnego gościa. Kogo witam, kogo goszczę?
Dobry wieczór wszystkim, z tej strony Nikita.
Już niedługo
Na gali.
Do zobaczenia.
Pawłowscy, trzymajcie się, cześć. Już mi jest głupio tak zmieniać klimat, bo się zrobiło naprawdę fajnie, cukierkowo, pozytywnie, ale...
Mi też, bo wiesz co, ja zobaczyłam właśnie zdjęcia, jak Lexi za mną stoi, coś pokazuje, jestem w szoku, że nikt mi nie dał znać.
Mhm. Jest, jak chcesz, możesz skonfrontować się.
Czemu za mną stałaś, tu coś pokazywałaś? Czy makaron wcześniej wzięłaś, nie oszukuj, w farmazonie.
Ale ja chciałem zapytać o coś innego. Ehm, I tutaj powiem wprost. Co, co to była ta szopka, że tak naprawdę nie miałaś walczyć z Gosią, miałaś walczyć z Danielem? <clears throat> Oczywiście i to jest pytanie do ciebie, ale to jest też pytanie do pani Gosi. Czy rzeczywiście jakby w ogóle w planach była walka Daniel Magical kontra Marianna Shreiber?
No bez przesady, no nie róbmy tutaj dziecinady.
No, w moich, w moich planach tak.
Chyba to jest poważna federacja.
No ja też myślę, że to jest poważna federacja.
No.
No to o...
No bo mi to takie niektóre naprawdę takie...
Dlatego się na to nie zgodziła.
Mówiłaś, chyba nawet było napisane, że myślałam, że podpisałam kontrakt na walkę z Danielem.
Ja myślałam w ogóle, że ja podpisałam kontrakt z, z U P C, ale się okazało, że z Cloutem.
Aha, U P C, nie U F C, K F C.
Z U F C już mam podpisany.
No właśnie, no to opowiedz.
Na razie na podpromowanie.
Aha.
Na razie na podpromowanie. Ostatnio wstawiałam właśnie zdjęcie z Dana White'em.
Mhm.
Ale mam też tam walczyć, tylko że jak nabiorę więcej właśnie tutaj doświadczenia, silne kobiety tak mają.
No i po co mi to?
Co ja mogę powiedzieć? Dwie silne kobiety, a tutaj gdzieś w tle ja, mały człowieczek. Zapraszam panie do face to face'a.
Hmm? Koniec?
Pozycja bokserska, panie i panowie, to jest...
Bo mnie zagada. S. No.